Dzień dobry, witam serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry.
Kongres ekonomiczny poświęcony podsumowaniom wielu najważniejszych wydarzeń. Jest mowa o przełomowym roku, sytuacji geopolitycznej i o sytuacji, w jakiej znajduje się branża finansowa. Ale ja może dość naiwnie jednak poproszę pana na początek o wyjaśnienie, co to jest ta branża finansowa, bo może nie wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę.
Ogólnie można powiedzieć, że mówimy o firmach, które zajmują się tak zwanym pośrednictwem lub świadczeniem usług finansowych. Obejmuje to banki wszelkich rozmiarów i maści, czyli najmniejsze po największe, towarzystwa ubezpieczeniowe, fundusze inwestycyjne, domy maklerskie. W rozszerzonym schemacie to są również firmy pożyczkowe i firmy, które zajmują się doradztwem finansowym, ale w wąskim gronie mówimy o firmach, które również usługi świadczą wprost.
Tak, ale zapytałem o to, żebyśmy sobie uzmysłowili, że to nie są tylko firmy, które udzielają kredytów tak zwanemu Kowalskiemu, ale to jest właśnie potężna branża, która szczególnie teraz, jeśli to prawda, że jesteśmy w momencie rewolucji technologicznej i jakby kroków w nowy świat, ona ma decydujące znaczenie, prawda?
Ona ma istotne znaczenie, ponieważ prawidłowy przebieg obrotu finansowego jest bardzo ważny. Na czym polega obrót finansowy? Proszę Państwa, w rezultacie jest to prosty schemat, jeżeli przejdziemy do niejako elementarza. <clears throat> Muszą istnieć podmioty, które przekształcają pieniądze, które ma jeden podmiot, w pieniądze, które i ma go w nadmiarze, w pieniądze, które są potrzebne innemu podmiotowi i ma ich niedomiar. Jeżeli mówimy o wzroście gospodarczym, to proszę zwrócić uwagę, wzrost gospodarczy w głównej mierze to jest owa transformacja. Podmioty, które chcą inwestować, rozbudowywać swoją działalność, w tym również tkwi na przykład kupno mieszkania czy domu, one napędzają cały strumień gospodarki przez element taki, że moja inwestycja generuje dochody dla bardzo wielu podmiotów. Dochody bardzo wielu podmiotów mogą służyć zasileniu inwestycji innych podmiotów lub mogą służyć wzmocnieniu inwestycji tego samego podmiotu. Polska jest krajem wysokiego wzrostu gospodarczego od wielu lat. Kwestia tego roku to jest niski wzrost gospodarczy w stosunku do bardzo wysoko postawionej już poprzeczki, bo mieliśmy lata dużego wzrostu, a więc nie dajmy się zepchnąć z tej fazy myślenia. Polska jest gospodarką wysokiego wzrostu Potrzebuje w związku z tym bardzo sprawnych mechanizmów transformacyjnych.
A no właśnie, a transformacja, którą teraz przeżywamy albo która jeszcze przed nami, to jest właściwie zmiana geopolityczna, zmiana finansowa, zmiana przemysłowa, to jest rewolucja gospodarcza.
To jest dodatkowy aspekt, który nakłada te elementy, mianowicie to, że mamy do czynienia z bardzo dużymi zmianami, które odbywają się w świecie gospodarki światowej. Mianowicie, a świat jest zdominowany dzisiaj przez podmioty pochodzące z określonych krajów, których interesy napędzają gospodarki w zasadzie reszty świata. I z tego musimy sobie zdawać sprawę, że dobrze jest, aby Polska znalazła się jako istotny podmiot w ramach tego nowego układu gospodarczego, tylko że ten nowy układ gospodarczy, który się kształtuje od, no powiedziałbym, kilku dekad, niewielkich kilku, ale jednak kilku dekad, ale dzisiaj jest niejako epicentrum tego schematu. Ważne jest, żeby Polska odegrała w tym ważną rolę, rozepchnęła się w tej sferze konkurencyjnej, bo od tego zależy, mówiąc szczerze, czy uda nam się utrzymać to wysokie tempo wzrostu, no co najmniej przez kolejne 40 lat, bo tyle potrzebujemy.
A jesteśmy też w dobrym miejscu geograficznie, geopolitycznie.
Świetnym. Najlepszym. Najlepszym. Jesteśmy częścią Unii, jesteśmy częścią NATO, co wobec wojny w Ukrainie jest oczywiście piekielnie ważne. Jesteśmy krajem tranzytowym we wszystkich układach, północ, południe, wschód, zachód. Jesteśmy krajem o niewyobrażalnej przewadze ducha przedsiębiorczości, który w naszym społeczeństwie tkwi. Jesteśmy państwem przedsiębiorców, którzy już zakumulowali wysoki kapitał przez ostatnie 20-30 lat i są zainteresowani budową skali. Jesteśmy wreszcie, o czym nie powinniśmy zapominać, a jest to dzisiaj kwestia podstawowa, jesteśmy bardzo ważnym centrum przemysłowo-wytwórczym. To kreuje dla Polski w ramach Unii Europejskiej, ale również i świata, unikatową sytuację, która generuje, że większość podmiotów, którym zależy, aby być w tym obszarze, czyli w tym obszarze, to mówię Europa Środkowo-Wschodnia, która jest no taką nową, dynamiczną częścią Europy, ale również i świata, dobrze jest w tym miejscu się znaleźć. Oczywiście krótkoterminowo bliskość rynku ukraińskiego raz z naszym drenażem na naszą korzyść siły roboczej z Ukrainy, wysoko kwalifikowanych fachowców. Ukraina jest piekielnie ważnym ośrodkiem akademickim i generowanie inżynierów, ale również i odbudowa, daj Boże, jak najszybciej Ukrainy powojennej sprawia, że No, bez przesady mogę powiedzieć, to jest nasze 5 minut w okresie ostatnich paruset lat. To jest nasze 5 minut. Nie mieliśmy tak dobrej szansy na wygenerowanie Polski jako ważnego gracza gospodarczego, bo teraz jest to gospodarka. Nie mieliśmy lepszej sytuacji przez ostatnie 500 lat.
Tak, panie prezesie, ale jesteśmy też w momencie przełomowym skoku technologicznego, ogromnych potrzeb termomodernizacyjnych, chodzi też o źródła energii. To wszystko wymaga pieniędzy. I wróćmy teraz do tego rynku finansowego. Jaka to skala i czy te pieniądze są? Czy ktoś jest zainteresowany tym, żeby...
Nie, nie ma, ale pieniądze się znajdzie. Jeżeli gospodarka jest silna, jeżeli my sami sobie nie będziemy strzelać w kolana i stopy i sami sprawiać, że nie jesteśmy w stanie się poruszać, to myślę, że sobie z tymi wszystkimi tematami poradzimy. Jeżeli pyta pan mnie, czy polskie banki dysponują odpowiednią siłą kapitałową, aby sfinansować te wszystkie potrzeby, odpowiedź jest jednoznaczna. Nie. Nie. Nie jesteśmy w stanie i siła oddziaływania polskich banków w okresie ostatnich lat podupadła wręcz. Ale to nie zmienia postaci rzeczy, że musimy po pierwsze sobie z tego zdawać sprawę. Powinno nam wszystkim zależeć, aby banki były bardzo silnie wzmocnione w tym okresie. Szans na to, abyśmy dzisiaj przyciągnęli nowe banki, aby funkcjonowały na terenie Polski, praktycznie nie ma żadnych, bo rentowność sektora jest niska. W związku z tym nasze podmioty, od Skarbu Państwa po podmioty komercyjne, będą musiały sięgać po pieniądze z rynku zewnętrznego, ale tam również będzie się liczyła i pośrednikiem w tym zakresie muszą być polskie banki lub banki, z którymi polskie banki współpracują. Więc tak, siła nasza kapitałowa jest na dzień dzisiejszy za mała, ale i tak mamy do odegrania kolosalną, kolosalną rolę. Ja nie chcę wchodzić w element zrzędzący jakiś taki, bo to jest za ważny moment, żeby zrzędzić.
Ale powiedział pan...
Ważne jest, żebyśmy się koncentrowali faktycznie na wygraniu tej batalii, że się tak wyrażę.
Dlatego też dobry moment, żeby o tym rozmawiać, prawda? Pan wspomniał...
Konieczne. Konieczne. Nam potrzebna jest rozmowa, nam potrzebne są priorytety, nam potrzebny jest fokus, a nam potrzebna jest determinacja. No i mówiąc szczerze, ponieważ mówimy o budowaniu konkurencyjności Polski, zabrzmi to zupełnie idiotycznie, tym niemniej się odważę, nam jest potrzebna zgoda i ugoda.
Ale wspomniał pan też o niskiej rentowności banków. Jakie to ma znaczenie? Bo ja rozumiem, albo inaczej, czy to znaczy, że banki są w kłopotach, bo sytuacja jest trudna, tak? To znaczy co, inflacja, wakacje kredytowe?
Nie, banki nie są, banki polskie, że się tak wyrażę, nie są w kłopotach, ponieważ są dobrze skapitalizowane.
Natomiast ich niska rentowność sprawia w ostatnich latach, tak, bo ona w tym roku już będzie zdecydowanie lepsza i dobrze, tylko nie zabierajmy tej nadwyżki, którą banki w tym roku zrobią, bo ich zyski banków będą, według dzisiejszych zasad, będą wysokie, będą szokująco wysokie. Tylko to nie o to chodzi, że my się wzbogacamy, my musimy zbudować bufor kapitałowy, żeby móc udzielać kredytu na przyszłość. W związku z tym zostawmy te banki w spokoju, tak jak zresztą robi większość regulatorów i władz w Europie Zachodniej dzisiaj i w Stanach. One dzisiaj wszyscy starają się wzmocnić sektor finansowy, bo on jest tym buforem, który pozwala nam wejść w tą strefę. Dodatkowym aspektem dla nas jest to, że my musimy wykorzystać ten moment i polskie przedsiębiorstwa muszą zbudować skalę, muszą wręcz wyjść na arenę międzynarodową, w tym Ukrainę, i tam generować swoją przyszłość, ustabilizować się, urosnąć. Nam są piekielnie potrzebne większe polskie przedsiębiorstwa niż do tej pory.
Pieniądze także.
W tym i pieniądze, tak. Ale to jest koło zamachowe, bo duże przedsiębiorstwa generują potrzeby od mniejszych przedsiębiorstw. Polska jest pełna przedsiębiorstw średnich, mniejszych w tej skali. Oczywiście nie porównuję ich do przedsiębiorstw niemieckich, ale to jest ten duch przedsiębiorczości, który w Polsce istnieje i to jest unikatowość. My jesteśmy ciągle głodni sukcesu. Ten głód jest piekielnie ważny w biznesie, bo jak pan wie, nie ma innowacyjności bez ograniczeń, bez głodu, bez chęci wykazania się. My to mamy. No to weźmy i zróbmy to razem i zbudujmy przyszłość dla naszych wnucząt.
Niech to będzie puenta tej rozmowy. Bardzo panu dziękuję.
Bardzo dziękuję.